Zadanie pierwsze. Punkt S jest środkiem okręgu przedstawionego na rysunku. Wyznacz miarę kąta alfa. Kąt alfa to jest ten kąt, który tutaj na tym rysunku został zaznaczony na zielono. I teraz to, na co powinniśmy tutaj zwrócić uwagę, to jest to, że mamy tutaj dwa kąty. No jeden, znaczy mamy tych kątów więcej, ale na dwa kąty musimy zwrócić uwagę w pierwszej kolejności. Pierwszym kątem będzie kąt alfa, a drugim kątem będzie ten kąt, który ja teraz tutaj zaznaczam na niebiesko i nazwijmy sobie ten kąt kątem beta. I teraz popatrzmy, że kąt alfa to jest kąt środkowy. Kątem środkowym w okręgu nazywamy taki kąt, który ma wierzchołek w środku danego okręgu, a jego ramiona to są nic innego jak promienie. Natomiast kąt beta to jest kąt wpisany. Kąt wpisany w okrąg to jest taki kąt, którego wierzchołek leży na okręgu, a ramiona to są odcinki, które łączą ten wierzchołek z dwoma innymi dowolnymi punktami na tym okręgu. I tutaj to, na co musimy zwrócić uwagę, to jest to, że zarówno kąt alfa, jak i kąt beta, one są oparte na tym samym łuku, czyli na tym, który ja tutaj zaznaczam teraz pomarańczowym kolorem. Mam nadzieję, że widzisz to moje zaznaczenie. I cechą charakterystyczną kąta środkowego i kąta wpisanego, które są oparte na tym samym łuku, jest to, że kąt wpisany to jest nic innego jak 1/2 kąta środkowego. To jest pierwsza rzecz, o której tutaj musimy pamiętać. W kolejnym kroku tutaj sobie zaznaczymy jeszcze jeden kąt. Otóż ten kąt sobie zaznaczymy i nazwijmy go sobie kątem gamma. Może tutaj ja to zaznaczę w taki sposób, żeby to było w miarę możliwości czytelne. No i teraz pada pytanie, jaką miarę ma kąt gamma? Musimy pamiętać o tym, że jeżeli kąt gamma dodamy sobie do kąta alfa, to my uzyskujemy w tym konkretnym przypadku 360 stopni. Oznacza to, że kąt gamma to jest nic innego jak 360 stopni odjąć kąt alfa. Także tutaj mieliśmy pierwszą rzecz, na którą należało zwrócić uwagę, tutaj mamy trzecią rzecz, drugą rzecz, na którą należy zwrócić uwagę, no i trzecia rzecz. Popatrzmy. Jeżeli dodamy do siebie kąt beta, kąt gamma i te dwa kąty, czyli 50 i 30 stopni, tutaj sobie zapiszmy, to my uzyskujemy w rezultacie również 360 stopni. Mówię również, bo tutaj też było 360 stopni. Z czego to wynika? To wynika z własności czworokątu, bo jeżeli te kąty ze sobą sumujemy w czworokącie, to uzyskamy 360 stopni.
No i teraz popatrzmy, kąt beta to jest nic innego jak 1 druga alfy. Czyli tutaj sobie zapiszmy, że mamy 1 drugą alfę. Dodać, mamy gamę. Gamma to jest nic innego jak 360 stopni odjąć kąt alfa. No i tutaj w kolejnym kroku możemy jak najbardziej tutaj te dwie wartości do siebie dodać, czyli 50 stopni plus 30 stopni. To jest łącznie 80 stopni, więc zapiszmy, że dodajemy 80 stopni i całość jest równa 360 stopni. Ten nawias tutaj nie jest konieczny, ja go tutaj zapisałam, żeby wyróżnić, że to jest właśnie miara kąta gamma. Teraz ten nawias sobie ściągniemy i uzyskujemy tutaj 1 druga alfa, dodać 360 stopni, odjąć alfa, dodać 80 stopni jest równe 360 stopni. I teraz możemy dokonać redukcji wyrazów podobnych. 1 druga alfa odjąć alfa to jest minus 1 druga alfa. No i tutaj teraz te stopnie do siebie dodajemy, czyli 360 stopni plus 80 stopni to jest w rezultacie 440 stopni i całość jest równa 360. No i teraz to nasze 440 stopni przenosimy na prawą stronę równania, pamiętając o zmianie znaku. Stąd uzyskujemy tutaj minus alfa, które jest równe 360 stopni odjąć 440 stopni, co w rezultacie daje nam 1 drugą alfę, która jest równa minus 80 stopni. No i teraz w kolejnym kroku oczywiście, co my tutaj moglibyśmy zrobić? Moglibyśmy zapisać, że my obustronnie dzielimy całe równanie przez minus 1 drugą. Natomiast pamiętaj o tym, że dzielenie to jest to samo, co mnożenie przez odwrotność. Dlatego ja tutaj zapiszę od razu, że mnożę przez minus 2, dzięki czemu uzyskujemy kąt alfa, który jest równy 160 stopni. No bo tutaj 80 razy 2 to jest 160 i minus 80 razy minus 2 to jest również plus 60 stopni. No i takim sposobem wyznaczyliśmy miarę kąta alfa i o to byliśmy proszeni w tym zadaniu.